Tu namierzony kolejny. Wszystkie zdrowiutkie, jak na razie. Super. Muszę trochę przykryć. No muszę się tu pokręcić jeszcze, bo są w tej trawie. I są kolejne dwa. 3, 4, 5, 6. Ja pierdzielę. O Jezus, więcej. Już ich tu deptam pomału. Czyli tak, liczymy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 6, 7, 8. 8 rydzów na jednym miejscu. Super. Bardzo mi to się podoba.
Tu zobacz.
Naprawdę dzisiaj szczęście mam, kochani. Są kolejne rycki. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 5. Gdzie tu jeszcze gdzieś widziałem? 5 tutaj. Szósty. Szósty, moi drodzy. Pokażę wam, może gdzieś tam gdzieś jeszcze będą. Szósty. Tu siódmy mamy. Siódmy. Tu ósmy malutki. Tu dziewiąty. Tutaj 10., 11., 12., 13., 13., 13 rydzów moi. O tutaj, moi drodzy, jeszcze są. 14, 15, 16. Dobra, muszę pozbierać je. Jeszcze tam jest 17. Muszę pozbierać, bo pozapominam, gdzie są. Za chwilkę nagram dalej. Kolejne piękne rycki, 4 sztuki. Ale dzisiaj jest tych rydzów. Chyba będzie największy mój zbiór tych rydzów w tym sezonie. Były rydze, ale nie tyle na jeden raz. Tu 4. Muszę się pokręcić jeszcze, bo tu na pewno jeszcze będą.